Czasami klienci będą zmuszeni zmienić termin swojej rezerwacji, a Ty do wprowadzenia tej zmiany na Booksy. Jeśli chcesz zmienić czas rezerwacji w obrębie jednego dnia, najłatwiej i najszybciej zrobisz to bezpośrednio na kalendarzu. W tym celu przytrzymaj palec na dowolnym kafelku rezerwacji i według preferencji przenieś na inną godzinę albo innego pracownika. Oprócz przenoszenia całej rezerwacji, na górze i na dole kafelka znajdziesz kropki. Przytrzymując je palcem, możesz wydłużyć lub skrócić wizytę w obrębie wybranego terminu. Zapisz zmiany, klikając w dowolne miejsce grafiku. Aby zmienić dzień wykonania usługi, naciśnij na kafelek rezerwacji, żeby otworzyć panel rezerwacji. Z tej pozycji zmienisz usługę dokładnie tak, jak wyglądało jej zapisanie. Dla przypomnienia, datę usługi znajdziesz w polu Data i godzina rozpoczęcia. W widoku panelu rezerwacji w lewym dolnym rogu znajdziesz czerwoną ikonę, która oznacza odwołanie wizyty. Naciśnij ją, aby wywołać panel anulacji, gdzie możesz potwierdzić odwołanie wizyty i opcjonalnie powiadomić klienta, dlaczego musisz ją odwołać wraz z e-mailem, który potwierdzi tę anulację. Pamiętaj, że każdorazowo zmiana terminu rozpoczęcia rezerwacji, jak i jej odwołanie wyśle stosowną wiadomość S M S, e-mail, push do klienta w zależności od uzupełnionych danych w jego karcie. Przejdź teraz do poprzedniego dnia roboczego i znajdź wizytę, która już się odbyła. Naciśnij palcem na kafelek rezerwacyjny. Przejdź teraz ponownie w lewym dolnym rogu na czerwoną ikonę użytą wcześniej do anulowania rezerwacji, aby zauważyć nowy komunikat Klient nie przyszedł. Jeśli potwierdzisz nieobecność, klientowi do historii wizyt w Twoim biznesie zostanie dodana odpowiednia informacja. Teraz w prawym górnym rogu kafelka rezerwacji zobaczysz nową ikonę przekreślonego oka i co najważniejsze, zablokujesz klientowi możliwość wystawienia opinii po zakończonej rezerwacji. Każdorazowo trzydzieści minut po zakończeniu planowanej wizyty klient otrzymuje możliwość jej oceny. Jeśli klient się nie pojawił, masz właśnie tyle czasu na odpowiednie oznaczenie rezerwacji. Pamiętaj, że jeśli nie zdążysz, klient wystawi opinię, ta opinia pozostanie na zawsze w Twoim biznesie. Oznaczenie nieobecności nie usunie jej. Na zakończenie opowiem Ci jeszcze o możliwości dodania każdej z Twoich wizyt do Twojego kalendarza Google albo iCalendar, w zależności od tego, czy masz urządzenie z Androidem czy iOS. Naciśnij na rezerwację, którą chcesz dodać do kalendarza. Przejdź na sam dół panelu rezerwacji, aby znaleźć przycisk Dodaj do kalendarza. Naciśnij w niego, aby wizyta pojawiła się w Twoim kalendarzu Google albo iCalendar.